Gdy ja zachorowałam w 1982 roku, powiedziano mi, że będę szczęśliwa, jeśli przeżyję 5 lat. Jestem już 31 lat po spotkaniu z rakiem i po mastektomii. Dzięki temu, że wstąpiłam do klubu Amazonek, nauczyłam się pomagać innym osobom, pomagać koleżankom, bo główna idea to pomoc osobom, które zachorowały. Jedną z najważniejszych dziedzin działalności klubu Amazonek jest ruch ochotniczek. Odwiedza się kobiety przy łóżku, gdy są chirurgicznie leczone z raka piersi i służąc swoim doświadczeniem, przede wszystkim daje się im nadzieję, że z rakiem można wygrać. Gdy ja zachorowałam, rak był uznawany za chorobę śmiertelną. Dzięki postępowi medycyny w tej chwili rak należy do chorób przewlekłych.